Właśnie mam niedzielę, godzina siódma pięćdziesiąt, zjadłem śniadanie i od półtora godziny w moim hoteliku nie ma prądu. Słońce dopiero wstało, a już jest tak ciepło, że nie da się wytrzymać, więc nie wiem, co to będzie w przeciągu dnia, gdy w pokoju nie będzie można włączyć klimatyzacji. Ja jednak nie będę narzekał, idę bliżej oceanu, tutaj jest przyjemny wiaterek i chłód od wody i chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć troszkę o dronie. Mojego drona kupiłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli już pięć lat temu, ale od samego początku jakoś strasznie bałem się nim latać. Zawsze jakoś uważałem, że kosztował strasznie dużo pieniędzy i przez jakąś moją nieuwagę czy nieumiejętność mogę rozwalić coś, co jest bardzo drogie. I to powodowało, że panicznie bałem się latać i po prostu byłem tak zestresowany, że nie potrafiłem zrobić żadnego fajnego lotu, żeby cokolwiek dało się z tego użyć. Na tym filmie możecie zobaczyć mój pierwszy start dronem i jak to wyglądało na samym początku. Do zakupu drona skłoniły mnie te wspaniałe filmiki, które można było zobaczyć w internecie, jak ludzie przylatują nad jakimiś klifami i takimi miejscami. I chciałem też robić takie filmy. Niestety przez strach, nieumiejętność yy, nie byłem w stanie czegoś takiego stworzyć i strasznie mnie to zrażało. Byłem bardzo zestresowany samym lotem, samym odpalaniem tego drona, że paraliżowało mnie to tak, że nic z tego nie wychodziło i w sumie na większości wyjazdów nawet nie zabierałem tego drona, bo wiedziałem, że z nim za bardzo nie polatam. Na szczęście mały przełom nastąpił przy naszym wspólnym wyjeździe do Indonezji z Sonią. W moim dronie przegrzał się procesor i dron zwariował, zaczął sam lecieć w bok i rozwalił się o palmę. To znowu wprowadziło trochę niepewności w moje latanie, ale poczytałem trochę w internecie i faktycznie zablokował mi się wentylator na procesorze, procesor się przegrał, przegrzał i dron zwariował. Tutaj z pomocą przyszedł mój przyjaciel, najlepsza złota rączka i najlepszy fachowiec od wszelakich napraw, którego znam, i naprawił mi drona. Od tego czasu już wiedziałem, że po prostu no jak się coś stanie, to się coś stanie i tyle. Nie ma się co stresować, trzeba po prostu korzystać i wykorzystywać te wspaniałe ujęcia, które można osiągnąć dronem. Podczas naszej ostatniej podróży na Maderze latałem dronem już zupełnie swobodnie i byłem super zadowolony, jak fajnie można polatać i jak dużo frajdy daje samo latanie. Teraz na pewno w naszych wspólnych podróżach będziemy dużo częściej wykorzystywali kadry z drona. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy też mieliście obawy przed lataniem i czy stresowało Was sama ta czynność. No i oczywiście będę bardzo wdzięczny za każdy komentarz pod filmem, za każdą łapkę w górę i jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to zachęcam, wtedy nie przegapicie żadnego nowego filmu.